Dzwoń. Siemaneczko wszystkim <laughs> w kolejnym odcinku z Bunkra Złomiarza u Jacka Recyklera. Coś on nie chce dzwonić, wiecie? Coś on nie chce dzwonić. Yy, no serducho jest, widzicie z czego. <laughs> Nakrętka, yy, nasadka gdzieś tutaj wali bokiem, yy, że nie chce ładnie zadzwonić. Nieważne. <laughs> To chciałem się wytłumaczyć, <laughs> czemu to tak cicho. Yy, co dzisiaj? Yy, są fanty złomowe. Yy, kupiłem dzisiaj, powiem wam, pięćdziesiąt trzy kilogramy złomu. <laughs> No nie wiem, czy to było mądre, czy nie. Raz już taki numer zrobiłem i powiem wam, yy, czy się opłaciło. Yy, opłaciło się, jakiś tam grosz z tego został, także no to co, no nie ma co gadać, że się nie opłaciło. No dobra, opłaciło się. Yy, coś tam było zarobione, długo się z tym bujałem, może ze dwa, trzy miesiące, <laughs> ale, ale poszło, wyszło, także yy, trzeba było uzupełnić zapasy. Jest coś, coś, yy, co dostanie ode mnie tam, tadadam, kolega, yy, który przysłał tą paczuchę, yy, bo jest kolejna paczucha od Krzysztofa. Yy, Kolejna paczucha od Krzysztofa. Ja mam coś, <laughs> udało się upolować dziś od razu na wymianę, yy, także to, co tam później wam pokażę, yy, to nie będzie na sprzedaż, nie zostawiam sobie, yy, idzie po prostu na wymianę. Yy, My z Krzysztofem to już można powiedzieć, że długi czas współpracujemy, także yy, tą paczuchę, yy, tą paczuchę zobaczycie jutro. Zobaczycie jutro, ja myślę, że ją zobaczę dziś albo jutro rano sobie otworzę, wy zobaczycie to jutro. I tak też sobie postanowiłem, że jeżeli pojawią się jakieś paczki u mnie, nie broń Boże, żebym ja na coś liczył, ale jeżeli pojawią się jakieś paczki, a wiem <laughs> z pewnych źródeł, że są kolejne jakieś tam paczki w drodze, gdzieś tam widnieją w magazynach, gdzieś tam, wiecie, na impoście yy, krążą sobie, yy, pewnie dotrą w przyszłym tygodniu, ale dobra, wróćmy do sedna sprawy. Yy, Paczki, otwarcia, tam pokazanie paczek yy, będę robił na weekendy, aby sobie tutaj, yy, jakby powiedzieć, delikatnie nie marnując czasu. <laughs> Nie no, nie marnując czasu, tylko żeby to się nie kolidowało tak w tygodniu. W tygodniu, jeżeli będzie jakiś złom, to będzie złom, a jeżeli będą paczki, to po prostu będą na weekend. Taki byłby plan. Czy tak wyjdzie? Nie wiem, bo chciałbym mieć z wami kontakt codziennie. <laughs> Jeżeli nie będzie co pokazać, pewnie ze złomu, to te paczki wlecą w tygodniu, ale takie jest założenie. Wiele nie przedłużając, przejdziemy sobie do fantów złomowych. Tak jak ja mówiłem, o, jeszcze rzucę, <laughs> rzucę, pokażę wam tu, co się dzieje.
Jestem w trakcie segregowania, przekładania, przebierania klucze do kluczy, takie tam do takich tam. Sporo rzeczy, sporo rzeczy się zamówiło. Ja jeszcze tego, jakby to powiedzieć, nie poprzekładałem, nie porealizowałem zamówień z racji na to, iż po kilku, po kilka, <laughs> znaczy po jeden przedmiot jest kilku chętnych. Jedna osoba jest chętna na trzy, cztery rzeczy, jedna osoba jest chętna na jedną rzecz. Chcę, żeby było sprawiedliwie, żeby każdy coś z tego ode mnie po prostu dostał. Część idzie za darmo, część idzie za jakąś tam niewielką gotówkę, część idzie na wymianę. Mniejsza z tym, to jest mój problem. Każdemu, <laughs> z każdym będę tam rozmawiał i tłumaczył się, dlaczego to tak wyszło. Moja sprawa. Chcę być fair wobec wszystkich, po prostu wiem, że to się nie da, nie da się tego pogodzić. Nie będzie to wykonalne w żaden sposób, żeby wszyscy byli zadowoleni. Zawsze znajdzie się ktoś pokrzywdzony. Trudno, trudno, nie jestem, <laughs> nie dam rady po prostu tego zrobić, żeby rozmnożyć rzeczy. No nie mam, jak nie mam możliwości, a po drugie już mi brakuje sił, naprawdę muszę sobie odpocząć. <laughs> Muszę sobie odpocząć. Co mam? No, już mówiłem, że już to było. <laughs> Już to było kiedyś. Kolejne, kolejne, jakby to powiedzieć, paczuchy z gwoździami. Kolejne paczuchy z gwoździami. Mówię, pięćdziesiąt trzy kilogramy. Pakowane tam we woreczkach. Znowu gdzieś pewnie było jumnięte, czy co w tym sensie, ale są gwoździe też innego rodzaju niż poprzednie, co miałem. Tu mam gwoździe takie, wiecie, kręcone. No, całe paczuszki. Całe paczuszki, gwoździe żeberkowane. No gwoździe żeberkowane, takiego jak już bijesz tam w paletę, czy w co, to jest ciężko go naprawdę, <laughs> naprawdę go wyciągnąć. Co tu mam jeszcze? Kolejne, tylko że krótsze, takie żeberkowane. Mówię, wysypało znowu gwoździami. Nie mogłem przejść obok tego obojętnie. <laughs> Nie byłbym sobą. Także no to taka jakby powtórka z rozrywki. Kolejna paczuszka. Fajnie się sprzedawały, powiem wam, te gwoździe. Za taką paczkę albo wziąłem dziesięć złotych, gdzieś tam wziąłem piętnaście, gdzieś wziąłem dwadzieścia złotych. No dodam, że za wszystkie dzisiaj, no za całą, za całe wszystkie, za wszystko, co dzisiaj mam, to zapłaciłem równe sto pięćdziesiąt złotych. Także myślę, że te gwoździe pokryją mi całkowity koszt zakupu tego wszystkiego i jeszcze dadzą zarobić. To nie są gwoździe. O, to są takie, wiecie, skoble do siatki leśnej. No tutaj jest przynajmniej, przynajmniej pięć kilo, albo le-, trochę lepiej. Nie wiem, jak to cenowo wygląda. Pierwszy raz coś takiego wziąłem. <laughs> To było razem z tymi gwoździami. Są i takie długie, te to chyba mają ze trzydzieści centymetrów.
Ja kiedyś mówiłem, że takiego gwoździa jednego widziałem, że tam na jakichś grupach ogrodniczych jako szpilka, <laughs> jako szpilka do, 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 do obrzeża plastikowego dziesięć złotych za sztukę tam się sprzedawały. No i u mnie to, to wiele taniej na pewno. Ja tam aż taki pazerny na kasior nie jestem, ale teraz zaraz wam coś pokażę. <laughs> Ciekawostkę. Kolejny gwóźdź. Paczka gwoździ, paczka gwoździ. Tu zobaczcie ciekawostkę. No, co myślicie na ten temat? <laughs> Ktoś sobie zrobił, <laughs> ktoś sobie zrobił ciężarek z gwoździ, <laughs> czyli w środku to, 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 nie widzicie. To, to, to w środku y, też jest gwoździ. <laughs> Tam są duże gwoździe. <laughs> dziesięć kilo? dziesięć kilo? Zaraz zobaczymy. <clears throat> Zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczymy, czy to waży dziesięć kilo. Eee, tak bym obstawiał. Tak bym obstawiał, że dziesięć kilo. Może jestem w błędzie, dobra. Dycha jest tu. No to jest więcej jak dziesięć kilo. Jakieś dziesięć, no dziesięć, jedenaście kilo. <laughs> I gdzieś w okolicach jedenastu, w okolicach jedenastu kilogramów taka paczka. No, czyli taki ciężarek kosztował, ten ciężarek kosztował mnie równe trzydzieści złotych. Sprzedając paczkę taką tam za pięć złotych. Tu jest tych paczek kilka, nie wiem, ze dwadzieścia. To można sobie prosto policzyć, <laughs> czy gwoździ się opłaca. Bujałem się z poprzednimi no bardzo długo na targu w Grudziądzu. Jeden gość wziął tam chyba ode mnie dwadzieścia kilo jednorazowo, także <laughs> to zrobiło robotę. <laughs> To zrobiło robotę. Pralka, pralka ekologiczna, <laughs> współczesna, znaczy nie współczesna, starego typu pralka do prania. No tara, tara, tara. Co tu mamy? No, młotek, no sorry, <laughs> nie patrzę w ekran. Młotek i nożyce do blachy. <laughs> No ale po wczorajszym, <laughs> wiecie, po wczorajszych, <laughs> po wczorajszym wysypie narzędzi, no czuję się tak <laughs> zniesmaczony dzisiejszym urobkiem narzędziowym. Co tu mam jeszcze? Klin, klin do drewna, taki dosyć sporych rozmiarów. Dwa kosze, dwa kosze druciane, fajne, takie wiecie, cebulę, marchewkę, ziemniaki, drzewo i inne takie rzeczy. Pewnie kosze będą zaklepane. Pozdrawiam serdecznie panią, <laughs> która pewnie się po nie odezwie. No jeżeli nie, no to przepraszam, <laughs> ale i tak pozdrawiam. I coś, Krzysztof, dla ciebie.
Piękne, yy, piękne imadełko, znaczy piękne, yy, obrotowe imadło, nie wiem, to takie podobne do Hauera, ale to raczej nie jest Hauer. Yy, tutaj będzie sygnatura. Tutaj sygnatura będzie, ale za tymi, kurczę, e, York, York, yy, piękny York, podobny do Hauera, yy, piękny York Krzysztof będzie dla ciebie, ja go tam sprawdzałem, według mnie, według mnie, muszę sobie pomóc trzecią, trzecią ręką, według mnie wszystko jest z nim ok. No być może, <laughs> być może nie, no potrzebuję, wiadomo, pielęgnacji, <laughs> zadbania, doprowadzenia do stanu, jakby to powiedzieć, <laughs> pięknego, użytkowego, chociaż i tak jest użytkowe. Także, także tyle, no tyle. Monotonnie, <laughs> monotonnie, bo gwoździ, gwoździ kupa, <laughs> a reszta to dupa. <laughs> Nie, no tragedii nie ma, tragedii nie ma. Mówię, sto pięćdziesiąt złotych, to to wszystko zapłaciłem. No i mydełko cieszy, bo mam coś w ramach, można powiedzieć, odwdzięczenia. Tak też to u mnie się dzieje, coś idzie za coś. A co w tej paczce? Nie mam zielonego pojęcia. Dla mnie to kolejna niespodzianka. Tak jak mówię, wy zobaczycie odcinek z rozpaczkowywania jutro. <laughs> Ja to sobie zrobię chyba dzisiaj, jak nie to rano. Dobra, nie przedłużam za wiele. Trzymajcie się, na razie. Hejo.